A ja bym przeszedł do wspomnianego już wcześniej aspektu kolonialnego i poruszył bardzo interesujące trzy byty. Jeden to Mumiani, drugi to Wanyama, a trzeci to Wazimamoto. I dlaczego te istoty są podobne? Oczywiście są nieco w różnych regionach, ale niekiedy przecinających się. Na przykład Mumiani to Kenia, Uganda, Kongo, Tanzania, Wanyama, no to też jest w Kongo, ale Angola, Zambia. Natomiast Wazimamoto, no to głównie Uganda i Kenia. O co z tym chodzi? Dlaczego kolonializm? No, kiedy koloniści trochę do tej Afryki zajrzeli i zaczęli wprowadzać swoją medycynę, no to pojawił się strach w ludności, że to właśnie ci koloniści to są białe wampiry, że to są takie osoby, które porywają karetkami, jakimiś dziwnymi pojazdami do tak zwanych szpitali, gdzie pozyskują krew i tłuszcz najczęściej właśnie. Mumiani to jest kradzież krwi, kradzież tłuszczu, w Wanyamie to jest kradzież krwi, tłuszczu i organów, a Wazimamoto to raczej kradzież krwi.
Czyli mówimy tak, po kolei liposukcja, do tego jest jeszcze eksanguinacja i mamy na dodatek transplantację.
Tak, chodzi o to, że ci Banyama i Mumiani to właśnie te kwestie medyczne, a Wazimamoto to raczej ci strażacy gaszący ogień, którzy też byli powiązani z tymi kradzieżami. To była ta niechęć ludzi do tej nowoczesności, tej medycyny, którą wprowadzali, no bo jakieś tam zastrzyki czy inni. Na przykład Wazimamoto, to znaczy dosłownie gaszący ogień, to byli właśnie ci, którzy pierwotnie kierowali wozami strażackimi, ale potem też również karetkami i innymi pojazdami rządowymi, tak byli jakby nazywani ci ludzie. I nazywano ich po prostu wampirami w samochodach, którzy porywali, żeby wysysać krew dla Europejczyków, dla jakichś ich tam rytuałów, albo nawet mówiono, że do smarowania silników.
Czyli Volkswampir.
<laughs> Dokładnie tak. I mówiono, że ci, którzy z nimi współpracują, to właśnie są ci kolaboranci afrykańscy, którzy mówią, że a wejdź, to pomoże ci. Także no to był ten strach przed tą urbanizacją, przed tymi kwestiami kolonializmu.
Ale to jest ciekawe, bo to jest taki typowy setup dla horroru. Czyli mamy jakiś rządowy budynek, do którego wchodzą ludzie i znikają. I prowadzą ten budynek potwory, jak chociażby z Wampira Maskarady, i utrzymują, że nie, my jesteśmy oczywiście ludźmi, jesteśmy tymi, którzy wam pomagają, jesteśmy z rządu, tak?
Jak to mówił kiedyś prezydent Reagan, najstraszniejsze słowa, jakie można usłyszeć. Jestem z rządu i przybyłem, by pomóc.
<laughs> Tak, dokładnie. Czyli były wykorzystywane też te elementy starodawnych wierzeń o tych, że te osoby mają te nadprzyrodzone moce, a ci biali koloniści to z nimi współpracują z tymi, albo że sprzedają, że handlują tą krwią z nimi, albo rzeczywiście sami są tymi. Też właśnie mówiono, że to biały wampir na przykład. Tak?
Słyszałem o białych diabłach, a tutaj mamy białe wampiry.
To jest też taki interesujący element wampirystyczny.
Znaczy, prawda jest taka, że praca dla rządu może być traktowana jako oddanie swojej duszy, więc może wtedy faktycznie <laughs> tacy ludzie stają się potworami, nawet tego nie wiedzą, tylko właśnie Afrykanie to dostrzegli.
No i uznawali, że też to taki element wyzysku też nie tylko wysysali krew, ale i też te po prostu pieniądze, czy inne takie rzeczy, podatki, no to wiesz.
No, co by nie mówić, akurat tutaj mieli całkowitą rację, no bo po co były zakładane kolonie?
Wyzysk.
Po to, żeby wyciągać bogactwa z nich.
No, ale oczywiście mówi się, że to nie są do końca bezpodstawne teorie na to, że pojawiał się w Afryce handel organami i że niektóre osoby, powiedzmy, nie do końca z własnej woli jakieś organy traciło i po prostu ten strach w ludności narastał i te opowieści były przekazywane, że jakiegoś rodzaju służby medyczne wycinają ci jakiś organ, który potem tam używają sobie gdzieś indziej.
No, prawda jest taka, że kiedy mówimy o koloniach, no to one były często bardzo niezależnymi rządami od, można powiedzieć, kraju matki i w tych niezależnych rządach łatwo mogła się rodzić korupcja, którą później można było łatwo wykorzystać.
Tak.
Przecież jeżeli ten wyzysk był prowadzony na ludności tam mieszkającej i normalnie towary płynęły do kraju matki, no to kraj matka tak naprawdę nie interesował się, co tam się dzieje. Póki dostawali to, co chcieli, wszystko było okej. A co ponad to zostało zbierane z miejscowych, no to sobie dany gubernator mógł zostawiać. Więc no cóż, co by nie mówić, faktycznie to byli krwiopijcy, którzy może nie do końca dosłownie wypijali to życie i krew z ludzi, ale definitywnie zabierali to z ludzi i też z, tak jak Obaifo, z całych ziem.
No tak, no chyba że wyobrazimy sobie taki setting, że te wampiry jako ta szlachta wampiryczna w takim nowoczesnym ujęciu jest gdzieś tam na górze i rzeczywiście z banku krwi tam sobie pozyskuje, czy siedzi gdzieś na szczycie korporacji, ale może o takich settingach porozmawiamy sobie, kiedy będziemy mieli podcast o naszym spojrzeniu, naszych pomysłach odnośnie scenariuszy wampirystycznych.
Tak, bo mówiliśmy sporo o wampirach afrykańskich, natomiast myślę, że w naszym następnym materiale zamiast skupiać się na konkretnych wampirach, to raczej poruszymy kwestię historii wampirów w kulturze.
W popkulturze, literaturze, tak.
Tak, w literaturze, w filmach, ale także w grach komputerowych, więc z chęcią do tego przejdziemy.
Tak. Tak, poruszymy w końcu słynnego Drakulę.
Tak, o którym nie mówimy do tej pory, ponieważ jest on wymysłem czysto literackim.
No tak. Dlatego będzie miał swój odcinek w popkulturze.
Tak.
Tak, dobrze się do tego przygotujemy i zaprezentujemy wam piękne streszczenie.
Może
Ale ja jeszcze zanim skończymy, poruszyłbym jeszcze jednego wampira bardziej współczesnego, bo takiego grasującego od lat 60. do 2007 roku w Afryce. Czyli tutaj całkiem sporo, już 47 lat on grasował.
Ale to takie bardzo specyficzne widełki czasowe.
Specyficzne, no bo wiemy dokładnie, to jest przypadek lat najnowszych, więc jest dobrze udokumentowany, dobrze opisany.
to łowcę wampirów.
Być może tam jacyś byli, natomiast no nie udało się nigdy powstrzymać popobawy, czyli tutaj w znaczeniu w języku Suahili to jest skrzydło nietoperza albo skrzydła nietoperza. To był właśnie taki przerażający wampir, który wkraczał do mieszkań, robił hałas, poruszał niewidzialny meblami, hałasował w całym domu, a jeżeli miał naprawdę zły humor, to potrafił gwałcić całą rodzinę, która była wewnątrz domu.
No to musiał mieć naprawdę zły humor. Czegoś takiego dopuszczać.
No tak, mężczyzn, kobiety i dzieci. I później kazał jeszcze im opowiadać o tym doświadczeniu, które z nim mieli.
No.
Więc taki po prostu bardzo przerażający wampir, właściwie bardzo taki <laughs> zbrodniczy.
Zbrodniczy, tak.
Znaczy, wampir. Na razie to nie brzmi jak wampir, <laughs> ale tak, kontynuuj, Pawle.
<laughs> Ale kontynuuj, Pawle.
Prawda była taka, że ludzie byli dosyć mocno przerażeni. Wychodzili na ulicę, robili amulety, robili różne msze, odprawiali różne rytuały, czy to chrześcijańskie, czy pozachrześcijańskie, żeby tego wampira przegnać. Ten wampir pojawiał się, siał panikę. Ludzie tak naprawdę gromadzili się, rozpoczynał się pewien strach, a jednocześnie później to zanikało i pojawiał się ten wampir znowu. I legenda jego rozszerza...
Czyli można powiedzieć, jego ataki były cykliczne. Jakby atakował, ludzie się bali, zbijali się w grupy, po czym trochę strach osiadał, ludzie tracili czujność i później on znowu atakował.
To seryjny gwałciciel, tylko gdzie jest ten aspekt wysysania krwi, czy też nieumarłości?
A właśnie, bo tutaj jest kilka aspektów i skąd on pochodził, bo tak, co prawda aspektu samego wysysania krwi nie ma, oprócz tego, że bardzo się denerwował na tych ludzi, którzy mówili, że on nie istnieje i ich prześladował, to
To taki wampir diwa.
trochę tak, to mimo wszystko właśnie było kilka teorii, skąd on pochodził. Jedna teoria była taka, że to jest dżin, który został przyzwany przez szejka. No to typowo nie wampir, tylko duch. Ale inna teoria była taka, że to był martwy prezydent z roku 95. <laughs> Który zamienił się. <laughs>
Nie.
Czyli znaleźli konkretnego kandydata na potwora. Znaczy, jeżeli ktoś miałby zostać potworem, to jak najbardziej uważam, że polityk jest gdzieś w czołówce, <laughs> ale ciekawe, że wybrali konkretną osobę.
Tak, czyli to bardziej konkretny rodzaj wampira, tak jak opowiadaliśmy o tych konkretnych przypadkach, niż typ wampira.
Tak, to jest taki konkretny przykład wampira upiora nawet bym powiedział, bo nawet jeżeli...
Ale takiego najgorszego z najgorszych, jak polityk, który stał z grobu, że nie dość, że za życia zaszkodził, to jeszcze...
Tak. Nie dość, że za życia wyzyskiwał swoich podwładnych, to jeszcze po śmierci chce to kontynuować, tylko robi to dość dosłownie.
Tak, ale też go nie widać. Bo jeżeli polityk cię wykorzystuje, to ty tego nie widzisz. Nie wiesz, kiedy płacisz podatki.
Tak.
Wiele osób nie wie, że jak idzie do sklepu i kupuje produkty, to płaci podatki w tym dokładnie momencie zakupu VAT.
Swoją drogą ten właśnie prezydent, czyli Abeida Karume, musiał być naprawdę nielubiany przez swoich obywateli, że po śmierci przypisano mu taką rolę. <laughs> To jest aż niesamowite. Były też nawiedzenia, że ta istota Popabawę właśnie wchodziła na przykład do ciała małej dziewczynki, przemawiała właśnie głosem, grożąc, nawiedzała, tak.
To się nawiedzała, bo to źle brzmi, wchodziła do
Tak, musisz być trochę specyficzny, jeśli chodzi o słownictwo, Pawle, bo w przypadku tego wampira to ma znaczenie.
<laughs> Nawiedzała małą dziewczynkę i właśnie przemawiała głosem dorosłego mężczyzny, właśnie mimo że w ciele małej dziewczynki.
Czyli miał moce opętania.
Tak, miał moce opętania.
indoktrynacji, można powiedzieć. Taką bardziej zaawansowaną, nie polityczną.
Znaczy ja myślę, że każdy polityk by chciał mieć moce indoktrynacji.
Tak, i ostatnie przypadki jego działalności były w 2007 roku i później się urwało i do tej...
Bo przegrał wybory. Kolejny raz może.
Być może kolejny raz przegrał wybory i już więcej o nim nie było słychać.
Ja jestem ciekawy, jeżeli zidentyfikowali tego prezydenta jako konkretnego kandydata na tą istotę Popabawę, to czy była jakaś petycja, żeby wykopać go z grobu i spalić?
<laughs> O tym się nie dowiedziałem, nie słyszałem, ale...
Ale tak. No dobrze, w takim razie wydaje mi się, że to jest całkiem dobry moment na to, żebyśmy skończyli dzisiejszą dyskusję i wrócimy sobie do wampirów na kolejnym podcaście, tych już filmowych. Więc
I książkowych też.
zatem ja ze swojej strony dziękuję wam, słuchacze, za waszą uwagę i do zobaczenia do następnego.
Ja również dziękuję wam, słuchacze, za uwagę. Jeżeli chcielibyście jeszcze kiedyś usłyszeć o jakichś konkretnych wampirach, na przykład z innych miejsc geograficznych, nie wiem, Australii czy jakichś innych miejsc, których jeszcze nie poruszyliśmy, to dajcie nam znać w komentarzach. Może kiedyś do tego tematu powrócimy. Natomiast następna nas czeka popkultura. Do usłyszenia wtedy.
Ja dziękuję bardzo za uwagę, drodzy słuchacze. Jeżeli chcecie nas wesprzeć, zachęcam do polajkowania, zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.